Czy na 140, na 142. Tak, bardzo ciepło jest.
Tak.
I ja tak szybko nie, jak 10 mil dzisiaj, to nie tak szybko, nie?
Tak, tak. No takim tempem, jaki ci odpowiada. Mhm. Tu Kazimierz także z Małgosią wyruszamy w biegorower. To jest tak zwany biegorower z okazji 5 marca. Na biego, no rozpoczynamy biegorower. Bieg i rower. Na ile mil?
Na pewno na 10, a może na 13.
Na 10 mil trzeba, czyli jedziemy, biegniemy w stronę Bethany. W stronę Bethany biegniemy 5 mil, no i z powrotem też 5 mil.
Jeszcze nie zapomniałam. Chusteczek. Uwaga.
Chusteczek do nosa.
Daj.
Tak, tak.
O, tu biegniemy do latarni morskiej. Do latarni morskiej. No, bo już ktoś dzwoni.